Ja się czuję, wiesz, jak w jakimś konkursie ja tutaj muszę się skupiam na rozwiązywaniu pytań, a nie jeszcze gadać. To ta druga historia jest strasznie zabawna.
A w ogóle jak jesteśmy u weterynarza i Lilka ma mierzoną temperaturę, to mi jest zawsze tak przykro.
Dlaczego przykro, że ty byś tak nie chciał?
No nie chciał, <laughs> nie, nie chciał, bo, bo dzięki Bogu zapachy. Bo tak.
Ty to wiesz?
Mm, gratulacja.
Nie, to w sensie poprawiłam cię, tylko jako, że źle to przeczytałeś.
O.
Piątka. Coś powiedzieć?
No, klasnąć. Na raz. Dobra. Zapraszaj.
Jak, od jakiego słowa zacząć?
Zapraszam.
<laughs> Nie, no jakieś... <laughs> Cześć.
<laughs>
Dobra. Hejka, witamy w nowym filmie. Yy, I to jest znowu pomysł Patryka. Będziemy rozwiązywać jakiś quiz?
No tak, na fali tej, wiesz, podsumowanie vlogmasów, ja ci tam zadałem parę pytań, ty, ty się po prostu wydawałaś najszczęśliwsza na świecie, więc ja mówię, mu, muszę mojej Olusi zapewniać takie atrakcje.
Tak. Dawaj, przyjmuję na klatę ten quiz. Ale jak przeglądaliśmy, to są jakby dwa rodzaje. Jeden to jest taki, że no po prostu odpowiada się takie pytania z wiedzy o psach, a drugie to jest... No...
Znaczy, ogólnie tu jest bardzo dużo quizów, nie tylko o psach, ale że
Tak, tak, ale ja już mówię no w kontekście tego, że na, no, prowadzimy taki kanał, jaki prowadzimy, to nie będziemy robić quizów historycznych.
może będzie, może będzie jakieś pytanie o owczarku australijskim, to wtedy będzie można w tytuł dać, że odpowiadamy na pytania o owczarkach australijskich.
Aha, bo nie powiedziałam, jaki drugi rodzaj jest tych quizów. No to, że na przykład jakim, jakim ps, jaką rasą psa byś był? Czy coś takiego.
Jaka rasa psa pasuje do twojej osobowości?
No to dawaj. Ale wtedy odpowiadamy jako ja, czy jako ty?
Niech każdy sobie odpowie.
No to i co będziesz zaznaczał?
Masz rację, bez sensu. To może nie róbmy tego testu.
No.
Tylko jakiś taki z wiedzy. Wiele mitów jest mocno rozpowszechnionych, często ze szkodą dla naszych pupili. Czy wiesz, gdzie kryją się fałszywe przekonania? Psy mają aż trzy pary powiek. Mit czy fakt?
Tak.
Naprawdę? W sensie tutaj?
No widzisz, jak czasem zamyka oko, to widać taką jeszcze, no taką warstwę.
Trzy pary powiek? No dobra, to tak powiedziałeś, to tak dam, ale jakby ktoś mi powiedział, że mają więcej niż jedną, to bym powiedział, że nieprawda. Patrz, fakt. Skąd wiedziałeś?
No jest coś takiego chyba jak zapalenie trzeciej powieki.
Karmienie psa surowym mięsem może spowodować, że stanie się on bardziej agresywny.
Mit. Ale faktycznie jest to powielane. Widziałam nawet na grupach na Facebooku.
Że co, że takie pierwotne jakieś instynkty, ten?
Tak, tak, że jak poczują krew.
No to sprawdzam.
Dobrze. U psów gruczoły potowe znajdują się tylko na spodzie łap.
To jest chyba prawda.
To słowo tylko jest takie... Że, a może jeszcze za uchem na przykład.
No ja, mi się wydaje, że tylko na łapach, ale, ale głowy nie dam. Klikaj.
Fakt?
Tak. Ugh.
Dobrze, o, ty to się znasz na faktach i mitach. Ciąża chroni sukę przed niektórymi chorobami. Fakt czy mit? Bardzo nieprecyzyjne pytanie.
No, ale myślę, że mit, że pewnie tutaj chodzi o to, że a, jak suczka jest w ciąży, to na pewno nie zachoruje na coś tam. A, mm, uff.
Och. Psy nie rozróżniają żadnych kolorów.
Mit.
Mit.
Mit, bo nie widzą na pewno żółty i niebieski.
Więc chodź, pomału. Może to jakiś pies wymyślił tę piosenkę. Suchy nos u psa oznacza gorączkę, chorobę.
Mit. Mit. Tak było kiedyś mówione, to w ogóle pamiętam, że jak byłam mała, to tak może pies musi mieć mokry nos, ale Lilka często też ma suchy i to nie, nie znaczy nic złego, po prostu niektóre psy mają bardziej mokry, niektóre bardziej suchy i tak bywa.
Sprawdzam. Dobrze. I ostatnie pytanie. Psy z czarnym podniebieniem są bardziej skłonne do agresji.
To tego mitu nie słyszałam.
Czyli mit.
No, no.
A Lilka jakie ma podniebienie?
Różowy chyba. Na pewno nie czarny.
Ach.
Wygraliśmy to?
Twój wynik siedem na siedem. Brawo.
Piątka.
Odsiałeś prawidłowo wszystkie mity. Dziel się swoją wiedzą również z innymi. Właśnie tak się dzielimy wiedzą. Hmm? To jakieś podsumowanie? Nie? Drugi quiz?
Drugi. Może teraz ty powinieneś odpowiadać.
A może by, powinniśmy więcej tak wspólnie? Od, a nie, ty tak wszystko wiesz, na wszystkim się znasz?
Ale bo wiesz, <laughs> ja się czuję, wiesz, jak w jakimś konkursie, ja tutaj muszę się skupiam na rozwiązywaniu pytań, a nie jeszcze gadać.
Czy wiesz, jak zadbać o bezpieczeństwo psa? Test wiedzy na temat różnych aspektów bezpieczeństwa psa. Jakie są zasady przewozu psów środkami komunikacji miejskiej? Pies powinien być tylko w kagańcu, pies powinien być tylko na smyczy, pies powinien mieć smycz i kaganiec.
A ciekawa jestem, czy to jest tak, że w, ka- w każdym mieście są takie same zasady?
No nie wiem, aczkolwiek co do odpowiedzi to pewnie ta ostatnia, nie? Że jedno i drugie.
No.
Smycz i kaganiec. A możemy opowiedzieć, że Ania kiedyś jechała tramwajem bez kagańca.
No tak, ona miała czteromiesięcznego szczeniaka na rękach, więc nawet nie mieli jeszcze kagańca. I yy, przyszedł motorniczy do nich, oni siedzieli gdzieś tam z tyłu i powiedział, że mają wysiąść.
I wtedy ona powiedziała, a tu pani obok też ma psa bez kagańca. Czy...
Nie, to ty mieszasz historię.
No masz cię los. To chciałem opowiedzieć o tej drugiej.
To ta druga historia jest strasznie zabawna. Przydarzyło się to mm, Madrytowi, pozdrawiamy Madryta, jeśli to ogląda. Asia szła sobie z Madrytem do autobusu i po prostu biegli i nie zdążyła mu tego kagańca jeszcze założyć.
Ja będę pokazywał, bo ty widzę tak ten, ten biegli.
No dobra, to tak.
No i wbiegają do tego autobusu, ona tam kupuje bilet i w tym czasie idzie pan kierowca i mówi, yy, że albo zakłada pani kaganiec, albo natychmiast proszę wysiadać, czy coś w tym stylu. W każdym razie jakoś tak niemiło się odezwał. I yy, ona powiedziała, że dobra, dobra, że już zakłada, że po prostu nie zdążyła. A obok siedziała pani z Jorkiem, który cały czas szczekał, szczekał na Madryta. No i Asia wtedy mówi, a co z tym pieskiem, co nie ma kagańca? No i się zrobiło, bo... <laughs>
<laughs> Co się zrobiło? Co z tym pieskiem?
No i kierowca mówi, Sylwia, musisz założyć kaganiec. Okazało się, że Sylwia jest koleżanką kierowcy. A Sylwia mówi, ale ja nie mam kagańca. I wtedy ta Asia tam z tyłu mówi, to co ta pani musi teraz zrobić? <laughs>
I, i obie wysiadły, czy co?
Nie no, ona, Asia miała kaganiec.
Aha, miała. Aha.
Więc y, tylko wysiadła pani z Jorkiem koleżanka kierowcy Sylwia.
Dobra, czyli pies powinien mieć smyczy kaganiec.
No raczej tak.
Raczej tak. Dobrze. Kiedy należy zabezpieczać psa przed aktywnością kleszczy? Cały rok, na wiosnę, pod koniec zimy. Wiem. Znaczy zgaduję, że cały rok, bo dużo w zimie też kleszczy przychodzi do domu.
Przychodzą tak pukają drzwi.
<laughs> Przepraszam, bo tu można się ogrzać przy kominku? <laughs> Może warto zaznaczyć, że my też się chroniliśmy na kleszcze, że byliśmy się coś szczepić.
Tak, trzecią dawkę już przyjęliśmy na odkleszczowe czy kleszczowe zapalenie mózgu. Jest to taka z bardziej niebezpiecznych chorób, jeśli chodzi o ludzi, dlatego zdecydowaliśmy się zaszczepić, no bo jednak
Dużo kleszczy widziałem w życiu, od kiedy mam psa.
przed Lilką praktycznie wcale, nie?
Mhm. Dobra, cały rok. Dobrze. Kiedy powinno się zaczipować psa? Po ukończeniu pierwszego roku życia? Przed podróżą? Najlepiej przy okazji pierwszego szczepienia przeciwko wściekliźnie.
U nas chipowany był jeszcze wcześniej, przed wścieklizną.
Czyli ogólnie...
Była chipowana jeszcze w hodowli, a na wściekliznę się szczepi w wieku tam trzy i pół, cztery miesiące.
Mhm. Czyli ogólnie jak najszybciej.
No.
A o co chodzi z tym chipem?
No, że ma wszczepiony chip i potem można sprawdzić, weterynarz może sprawdzić na przykład numer do ciebie.
Jak się nazywa? Tak? Numer, tak? I ma, jest tak zaczipowany numer do psa? Wow.
Tylko, że ten chip musi być zarejestrowany, to warto podkreślić, że samo zaczipowanie nic nie daje, trzeba ten chip zarejestrować w bazie i wtedy tam się wpisuje swój numer.
Dobrze. Dla jakiej grupy psów ryzyko zarażenia się nosówką lub parwowirozą jest najwyższe? Dla psów starszych, dla szczeniąt, dla psów ras małych i miniaturowych.
Wiesz?
Nie mam pojęcia, co to są za choroby, ani nosówka, ani parwowiroza.
Więc mogę tylko, tak, powiem tak. Albo starzy, albo szczenięta i pewnie bardziej szczenięta.
Szczenięta to jest to, co przez to tak nosiliśmy Lilkę na rękach, bo to są właśnie choroby, przez które szczeniaki mogą umrzeć.
Więc na to się szczepi, tak? Czy co?
Tak.
Co w stu procentach likwiduje ryzyko ropomacicza u suk? Ciąża i urodzenie pierwszych szczeniąt, odpowiednia dieta, sterylizacja chirurgiczna.
Sterylizacja chirurgiczna.
Polecana chyba wszystkim. W sensie, jeżeli pies nie ma być rozpłodowy tam do biznesów, to się sterylizuje raczej. Które z par produktów są najbardziej niebezpieczne dla zdrowia psa? Kukurydza i seler, czekolada i winogron, sól i cukier.
Winogrona.
Winogrona. A czemu jest czekolada i winogrona, a nie kukurydza i selery? Sól i cukry. Dobra, nie myśl nad tym tyle, to nie było aż takie ważne. <laughs>
<laughs> Bo chodzi o to, że liczba pojedyncza to jest winogrono.
No.
Więc powinno być czekolada i winogrono.
A czemu nie czekolady i winogrona?
A, a czekolada i mandarynka byś powiedział? Też czekolada i mandarynki.
No to czemu nie czekolady?
No to jest dobre pytanie, dlaczego ten język tak działa.
No, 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 no. Dobra, jak coś to wiemy, że czekolada i winogrona, ale co ciekawe, nie każdy wie o winogronie. Pamiętam, że ty kiedyś opowiadałeś, że, że jakaś koleżanka ci opowiadała, że woła chłopaka, zobacz jak fajnie sobie zajada winogron. A się okazało, że nie wolno winogronu.
Tak i ona mu tak podrzucała i ten pies łapał i ten koleś mówi, co ty robisz? No ale tam się nic nie stało, bo to był taki większy pies i ona dała mu tam kilka tych winogron.
No teraz już będę miał problem całe życie z tym winogronem. Te rodzynki zanim się wyschną. Dobrze, ostatnie pytanie. Pies ma biegunkę. Co należy zrobić? Zaprzestać podawania pożywienia i skontaktować się z lekarzem weterynarii? Podać psu krople żołądkowe? Zmienić dietę na lekkostrawną, na przykład ryż z ugotowanym kurczakiem.
Żadne.
No, ale pewnie to pierwsze z tych trzech.
No pewnie to pierwsze, ale...
Nie wiem, jak działają krople żołądkowe. Zmiana diety pewnie nie jest dobrym pomysłem, no bo nie po to pies ciągle je na przykład to samo i jest w miarę dobra kupa, żeby zmieniać, bo coś się popsuło. W przypadku Lilki zwykle się psuje, jak na przykład zeżre coś na mieście albo jakieś smaczki dostanie.
A poza... To jak dostanie coś nowego. Ale ryż yy, też tutaj jest, żeby zmienić na ryż, a psy za bardzo ryżu nie powinny jeść.
Gdzieś siedem na siedem. Bezpieczeństwo psa leży ci na sercu i wiesz, jak o nie zadbać. Ale... <laughs> Dobra, ostatni. Trudny teraz już jest. Jak dobrze masz opanowaną wiedzę o psach? Odpowiesz nawet na trudniejsze pytania? Przekonajmy się.
Przekonajmy się. O nie!
Do jakiej, do jakiej grupy F C I należą boksery?
To już...
Aportery, płochacze, psy dowodne? Owczarki, inne psy pasterskie? Pinczery i sznaucery? Psy gończe i rasy pokrewne. Ja bym, ja bym powiedział, że aportery, bo jak patrzę na tego pieska, to mam wrażenie, że on tak by chciał, żebym aportować mu coś rzucić.
Ja bym chyba obstawiała gończe.
Dobra, gończe, czyli...
Nie wiem, nie wiem, czy dobrze, nie wiem.
No dobra, żadne z nas nie wie, więc spróbujmy.
Kurde, jest... No, jest, no.
Gończe, psy i rasy pokrewne? Nie, pinczery, sznaucery, molosy, do bydła.
Nie! Ale najgorzej.
Najgorzej.
To już nie ma sensu dalej odpowiadać, jak na pierwszym przegraliśmy.
Pies na zdjęciu to samojed, mastiff tybetański, owczarek kaukaski, berneński pies pasterski.
Mastiff. Nie samojed, nie kaukaski, nie berneński.
Samojedy są bialutkie, to wiem.
Berneńczyki pokazywałam ci wczoraj, taki czarno-rudo-biały.
Tak, tak, no, no. A kaukaski w ogóle, to, a to nie jest jakoś tak, że jak człowiek, taki jak my, naszej rasy, to się mówi, że kaukaska rasy. Kojarzysz taki motyw? Coś mi się tak kojarzy, że tak jakby na przykład, jakbym ja zrobił jakąś zbrodnię i ty byś musiała mnie opisać policji, to byś mogła powiedzieć, że rasa kaukaska. Ale może głupoty teraz gadam.
Chyba tak.
No, zobaczymy. Dobra, czyli Lil, Lil Mastiff.
Mastiff, tak.
Które z tych schorzeń występuje u psów częściej? Niedoczynność tarczycy, nadczynność tarczycy. Takie rzuć monetą, orzeł czy reszka.
Ja przez to, że Lilki, przez Lilki wyniki powiedziałabym, że niedoczynność. I, i przez to, że mam, znam kilka osób z niedoczynnością, a z nadczynnością chyba nie znam.
No, bo
Więc powiedziałabym, ale to jest takie tylko na podstawie znajomych.
to ja mam inną teorię, ale podobnie, w sensie też bym się skłaniał ku tej odpowiedzi, bo chodzi o to, że jak masz jakiś organ, to chyba łatwiej jest, żeby niedo, nie, niedoczynność, że nie daje rady do końca, niż że tak napierdzielasz za bardzo. Ta tarczyca. Tak uważam. No i widzisz, to dzięki mnie wszystko dobrze. No, to proste. Nos psa to inaczej kufa. Czy to pysk był?
Pysk!
A.
Trufla!
Trufla?
A to jest akurat śmieszne, co się wczoraj dowiedziałam, że nigdy nie słyszałam tego słowa w kontekście psiego nosa.
Piętka. No, a mogłoby być też piętka, bo wygląda jak twoje pięty.
Piętka. Fajne imię dla psa. Piętka. Dla, dla korgiego takiego.
Ola, próbowałem cię obrazić dla śmiechu, a ty cał-, całkowicie to zignorowałaś.
A bo byłam myślami gdzie indziej, co powiedziałeś? <laughs> Cofnijmy.
<laughs> Że mogłoby być pięta, bo ten nos wygląda jak twoja pięta.
Że co, że taka sucha?
No tak.
Nie, ja dbam o tym.
Dobra, nieważne. Czy co, trufla, tak? Prawidłowa temperatura ciała psa to trzydzieści sześć i sześć stopnia Celsjusza. Myślę, że fałsz, bo człowiek ma tyle. To chyba pies ma inaczej.
Mm, tak. Że psy... Wydaje mi się, że, że więcej chyba.
Hmm. A w ogóle jak jesteśmy u weterynarza i Lilka ma mierzoną temperaturę, to mi jest zawsze tak przykro. Wiecie, jak się mierzy temperaturę psu? To się, to się domyślcie.
Każdy, każdy, kto ma psa, to wie, ale... Ale dlaczego przykro, że ty byś tak nie chciał?
No nie chciał, <laughs> ja nie chciał. Bo, o, dzięki Bogu za pachy. Uff, fałsz. Dobrze. Prawidłowa temperatura ciała psa waha się od trzydzieści siedem i pół do trzydzieści osiem i pół. Nawet była tam adnotacja.
Tak mi się zdawało. Który z tych psów należy do ras długowłosych?
Dalmatyńczyk, bulldog, pinscher, border collie.
Chińczyk nie. Border Collie, chociaż są też bordery krótkowłosy.
Po prostu chodzi o to, że jak tak przejeżdżasz ręką po psie, to te włosy tak zostają jak na Lilce. Że tak...
No, no długo, długo, no, no co ty nie wiesz, co to jest długowłosy?
No to border. No nie wiem.
No, że ma długie włosy, no!
A ty jesteś długowłosa, czy nie?
Tak!
Border Collie. Na którym zdjęciu widzimy Maltańczyka?
O, to będziesz wiedział.
To oczywiście, ponieważ yy, wiem, że całkiem z prawej jest pudel.
Brawo.
Na środku jest
Nie wiem.
pomieszany York z berneńskim psem pasterskim.
Nie, nie, to jest rasowy pies. A, ale nie pamiętam. Chcesz takiego coś tylko.
No, a Maltańczyki to właśnie małe, białe i szczekające.
Tak.
Maltańczyk. Pies powinien zawsze mieć dostęp do mięsa, suplementów białkowych, kości, wody.
No to akurat nie jest za trudne.
To jest banalne, ale chciałem powiedzieć, że kości to w ogóle nie są dla psów chyba dobre, czy coś takiego, nie?
A na pewno nie po obróbce termicznej.
A na pewno nie po obróbce termicznej. Dlatego dajemy wodę, bo woda jest niezbędna wszystkim organizmom żywym. Najbardziej wyczulony psi zmysł to węch, słuch, wzrok, smak. Jakbym miał zgadywać, to bym powiedział, że węch.
No ja też.
Ale słuch też mają na pewno dużo lepszy, nie?
Mhm. Ale nie, no obstawiam.
Wzrok nie, bo Lilka to ślepa mi się czasami wydaje, że jest.
Nie jest źle, bo miała badany wzrok.
Smak też na pewno nie, bo zeżrę wszystko, jakby nie smakowało, więc nie, nie wiadomo, czy w ogóle czuję różnicę.
Nie, no myślę, że węch.
Węch. Oh yeah. Który z tych psów ma czaszkę typu dolichocefalicznego wydłużoną? Borzoj, buldog angielski, owczarek niemiecki, szpic miniaturowy.
Ten pierwszy.
Borzoj?
To jest ten na zdjęciu.
No, no Bożoja.
Mamy takiego na osiedlu.
Ziewanie, oblizywanie się, ustawianie się bokiem, patrzenie w bok to sygnały. Dominacyjne, agresywne, uspokajające, lękliwe. To chyba mi się wydaje, że to nie jest agresja ani dominacja, tylko właśnie w drugą stronę. Że tak pokazuje, ja tu nic, ja tu sobie tylko ziewam, ja się nie chcę żadnej spiny ani nic.
No zastanawiam się... Raczej lękliwe. Też uspokajające.
No ale załóżmy, że trochę się cyka, więc tak robi, no ja tu tylko tak sobie patrzę. A, masz ci los, jednak uspokajający. Ale siebie czy kogoś? Nie wiemy. Ile przeciętnie trwa ciąża u psa? Musiałbym skłamać, jakbym miał powiedzieć, że nie wiem, bo wczoraj robiliśmy inny test na próbę i było to pytanie. Więc dwa miesiące, tak? sześćdziesiąt trzy dni.
Mhm.
Dobrze. dziesięć na dwanaście.
O, bo nie.
Dogomaniak całym sercem.
Nie! Jestem zła, że nie jest tak mocno.
Ola, psy to cały twój świat, nie wyobrażasz sobie bez nich życia. Nic zatem dziwnego, że masz fantastyczną, dokładną i godną podziwu wiedzę na ich temat.
No, jestem zawiedziona osobą. A swoją drogą to Quizme to teraz będzie moja ulubiona strona. Uwielbiam rozwiązywać quizy.
Wczoraj zrobiliśmy na próbę jeden quiz, że przed nagraniem tego i Ola mówi potem, a możemy tak czasem wieczorami rozwiązywać quizy?
<laughs>
Już lepsze te quizy niż ten serial Berlin. Jestem zawiedziony.
Ciekawe, czy jest więcej takich yy, osób jak ty.
Wiedza ogólna, dobra, z wiedzy ogólnej. Popularne. Statystyczny Polak ma problemy z odpowiedzią na te proste pytania, a ty?
Ja pewnie też.
Masz wiedzę przeciętną? Czy może wiedzą i obeznaniem przewyższasz większość osób?
Sprawdźmy.
Sprawdźmy. Spróbuj po...
Nie, nie czytasz tego.
To już nie czytam.
<laughs> Szybciej! Dynamicznie, lecimy!
Jazda! Którą planetą od Słońca jest Jowisz?
O nie, to już się źle zaczyna.
Ale są do wyboru, to będzie łatwiej. Bo tak.
Ty to wiesz?
Merkury, Wenus, Ziemia, Mars. Więc wtedy wychodzi, że Jowisz musi być piąty, jeżeli dobrze wymieniłem tą czwórkę. Dobrze. Przeciętny Polak nie odpowiedziałby na to pytanie. <laughs> Wskaż poprawny wzór na pole koła. Mm, ja widzę tu same takie pytania pod ciebie. <laughs>
Nie pamiętam takich rzeczy już. A, bo R to jest ym, promień, a, a pi?
Promień. trzy czternaście.
No tak, ale w sensie co to...
Dobra, musieliśmy na chwilę przerwać robienie quizu, ponieważ Lilka...
Widzicie, czasem tak móżdżek troszkę się kasuje.
Ja pokażę, jaki mamy ten zestaw. Powiem?
Żeby nagrywać przednią kamerką, to ustawiam tam lustro.
Słuchaj, ja mówię pi r kwadrat, ale w głowy nie dam. Może miałeś rację z tym dwa pi r.
Nie wiem.
Nie, jednak ja miałem rację.
Jak zawsze.
Mocne słowa. W quizie o psach tak nie było. Wielka rafa koralowa znajduje się u wybrzeży Meksyku, R P A, Indonezji, Australii.
Australii?
Nie wiem. Mi ta Indonezja też chodzi po głowie.
No gdzieś tam te okolice.
No jakoś tak mi się nie kojarzy, że wielka rafa koralowa, jak jadę do Sydney, to tam sobie jeszcze...
No dobra, no to zaznacz Indonezję.
Mm. A ty nie możesz się bardziej upierać przy swoim...
<laughs> Ale ja nie jestem aż taka pewna.
No ja też nie. Zaczepia.
Zaczepia łapą. Chodź. O, już.
A mogłabyś twarzą do kamery, a nie...
Nie, ja tu mam dupkę najładniejszą.
Czy, czy, czy temperaturę ci zmierzyć? Dobra. Jakie państwo zaznaczono na mapie? Bułgaria, Serbia, Węgry, Chorwacja.
Nie Chorwacja, nie Węgry, nie Bułgaria, czyli Serbia.
Tak.
Tak.
Dobrze. Egalitaryzm oznacza wyższość jednej klasy społecznej nad drugą, równość praw i obowiązków w społeczeństwie. No Ola, rozumiem, że nie podobają ci się te pytania, ale...
<laughs> Tak. Przepraszam, ty silniejszy ode mnie.
No to szybko, ja zgaduję, że to...
No. Hmm.
W jakich latach miało miejsce powstanie styczniowe? O matko, nie, o, historia. Ja nie wiem.
Ja bym powiedziała sześćdziesiąty trzeci.
A dobra, dobra, ja się w ogóle nie wypowiadam, bo ja z historii nic nie pamiętam. Mmm, gratulacja. Czy prawdą jest, że Maria Skłodowska-Curie podczas drugiej wojny światowej prowadziła badania w ośrodku w U S A? No to zgaduję, że fałsz, bo wydaje mi się, że zawsze w tej Francji siedziała.
Dobrze.
Wykonawcą utworu Fly Me to the Moon oraz Girl from Ipanema jest Frank Sinatra, Elvis Presley, Louis Armstrong, Ella Fitzgerald.
Ella Fitzgerald. Nie, to w sensie poprawiłam cię tylko jako, że źle to przeczytałeś. Nie, że masz to zaznaczyć.
No już za późno, no właśnie, los. No myślałem, że jesteś taka pewna, bo tak nawet się nie zastanowiłaś, tylko mówisz Ella.
Nie. No bo ty powiedziałeś Ella Fitzgerald. No to powiedziałam ci Fitzgerald. Ale nie dlatego, żebyś to zaznaczył. <laughs>
Jan Kochanowski tworzył w epoce romantyzmu, renesansu, baroku, średniowiecza. A w ogóle ciekawostkę mogę powiedzieć, bo znam kogoś, kto studiował polonistykę.
Kto znał Jana Kochanowskiego?
<laughs> Też. I ponoć jakby to, co się uczysz na studiach o tych poetach i tak dalej, bardzo rozmija się z tym, coś, czego się uczysz w szkole, bo jakby ta wersja w szkole jest taka ugrzeczniona.
Tak?
I że wiesz, i że dochodzi do tego, że w pewnym momentach to jest wręcz przekłamane. No, nie chcę tu mówić na wizji, ale słyszałem o jakichś szamanizmach, nie szamanizmach u takich ludzi, żebyś się nie spodziewała. Dobra, znasz te epoki? Średniowiecze na pewno nie, cała reszta nie wiem. To może renesans.
Ona nie ma żadnej nagrody za to, nie musimy...
Ja wolę romantyczny temat.
No to romantyzm. No, i zawsze to samo. Ola na romantyzm i przez to ja cierpię. Zdjęcie obok przedstawia obraz Jana Matejki, bitwa pod Grunwaldem. Czy Matejko był świadkiem tych wydarzeń? No ja bym powiedział, że nie.
Ja też bym powiedziała, że nie.
A myśl, chyba że była bitwa i on tak, czekajcie, czekajcie, stop. <laughs> No gdzie Matejko, bitwa pod Grunwaldem? Homo homini lupus. Co oznacza ta łacińska sentencja? Człowiek człowiekowi wilkiem? Mylić się z rzeczą ludzką? Nie szata zdobi człowieka? Człowiek jest istotą rozumną.
Człowiek człowiekowi wielkim.
A lupus to nie był ten, co był wilkołakiem w Harrym Potterze?
Lupin miał na imię, no?
No widzisz, to chyba coś miało coś wspólnego. Kto jest autorem tego obrazu? Rembrandt, Pablo Picasso, Gustav Klimt, Edward Munch.
Nie.
Picasso chyba nie. Może Rembrandt. Masz ci los, Gustav.
Hmm, chyba nie. Rembrandt to takie, takie kobiety gołe, grube rysował.
No, to muszę sprawdzić to to.
Chociaż nie powinno powiedzieć gruba. Jeszcze na YouTubie.
Pużyste. Jaka w przybliżeniu jest odległość Księżyca od Ziemi? Nie będę wiedział, ale chciałem powiedzieć, że widziałem taką wizualizację, jak blisko jest Księżyc od Ziemi. One są tak daleko, że tą Ziemię to byś jeszcze ileś razy zmieściła. No to może daleko, może siedemset dwadzieścia. Mm, trzysta siedemdziesiąt. E równa się M C kwadrat. Sztandarowe równanie Einsteina z teorii względności. Co oznacza w nim C? Ciśnienie, prędkość światła, ciepło właściwe, pęd.
Nie chcę w ogóle o tym rozmawiać.
No to prędkość światła w próżni, ja mówię. Mm. Kim był Stanisław Kostka? Pisarzem kronik? Twórcą oper? Polskim jezuitą? Duchownym. A mi się z duchownym kojarzy. Ksiądz Kostka, nie? Pasuje.
No dawaj.
Oj, ojcze Kostko. O, jezuitą. A i to...
Ale jezuita to też.
No właśnie. Druga w kolejności najwyższa góra świata to Mont Blanc, K dwa, Chomolung... Chomolungma, Broad Peak. Może K dwa, że jest drugie. K... Tak nazwali.
<laughs> Tak.
Ale podobało mi się takie zdanie, gdzieś widziałem, że wszystkie trupy na Mount Everest to też byli kiedyś ambitni, zmotywowani ludzie, którzy chcieli osiągnąć swoje cele. I to naprawdę daje do myślenia, że trzeba zwracać uwagę.
Że nie warto się starać.
<laughs> Ja siedzę w domu i żyję. Dobra.
A jaki tam był wniosek?
No, że to, że ty bardzo chcesz, to nie znaczy, że na pewno ci się uda. K dwa. I co? Lepiej niż przeciętny Polak? dziewięć na szesnaście tylko? Tak dużo mieliśmy źle?
To tego nie wrzucimy do odcinka.
<laughs> Nie śmieszne było.